Subaru Outback, dieselek, dwa tysiące jedenasty rok, jeżdżony, okolice Oslo. Takie oto tutaj ciekawostki. No ale to nic. Hamulce, nie? Troszkę się przyrdzewiały. Nic szczególnego. Nic szczególnego. Tak troszkę. O, nawet smar jakiś. Proszę, jak ładnie. Cudowny kraj. Norwegia. Proekologiczny. Zachęca ludzi do kupna elektryków przez podnoszenie ceny paliwa. A żeby dobrze robić ludziom, to sypie tak zwaną sól na drogi, gdzie ta sól nie ma nic wspólnego z naturalną solą. To gówno przy minus dwudziestu pięciu normalnie rozpuszcza lód, nie śnieg, tylko lód. Dzięki czemu samochody tutaj z okolic, z okolic, no, Oslo, Viken wyglądają tak. Tak wygląda dziesięcioletnie Subaru. Przepięknie. Trawers będzie zaraz wpierdzielony w piękny sposób. No ale cóż, ekologia, nie? Tylko co z tą solą, która rok w rok idzie do wód gruntowych, do gruntu? To nieważne. To nieważne, nie? Wydeszek tak z lekka, gdzieniegdzie mocniej nadwerężony.
Tak wygląda degradacja metalu. No. Wspaniała Norwegia. Wspaniała, cudowna. Proekologiczna. A ludzie miliony wydają na nowe auta, bo tu naprawdę głównym problemem tych starszych aut, nie mówię o nowszych, starszych, jest rdza. Te stare Toyoty dalej by tu jeździły, gdyby nie były wpierdzielone doszczętnie. A mają ich troszkę. O jak tam, jak tam. Kolorowo, nie? Fajnie. A cała ekologia to jest o kant dupy obić. Tylko chodzi o to, żeby wyciągnąć pieniądze z waszej kieszeni. Z naszej kieszeni. No ale nic to. Takie o, tak wygląda auto dziesięcioletnie w Norwegii. Które jednak kosztuje troszeczkę, no nie da się ukryć. Subaru.